Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Skati powiedział mi, że pozwoliłeś Kirgo spuścić sobie baty. Chyba nie jest tobą zachwycony i nie może się doczekać, kiedy staniesz do walki z Karimem. Rozmawiałem ze Świstakiem. Zwiałeś z jego rudą, cwaniaku. <laughs> Muszę przyznać, że śmiałości ci nie brakuje. Moim zdaniem zły myli się co do Neka. Był uciążliwy, to fakt. Ale nie wierzę, żeby zdezerterował do nowego obozu. Mówiłem ci już o rączce. On może cię wiele nauczyć. Muszę poważnie porozmawiać z Dexterem. Wykorzystuję cię do załatwiania własnych porachunków. Ale jeśli chodzi o nasz test, nie ma żadnych przepisów. Jeśli uda ci się dokonać czegoś takiego, to będzie wielki krok do przodu. Torus dostał ataku apopleksji. Zresztą wcale mu się nie dziwię. Jak można aż tak schrzanić robotę? Fisk bardzo się na ciebie wkurzył. Na twoim miejscu znalazłbym kogoś na miejsce Mordraga.
Trzymaj się.